Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Oskar, witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Kwadratowy Świat. Witam was w odcinku bodajże piętnastym. W dzisiejszym odcinku sobie wybudujemy domek na drzewie. E, nie będzie to zwykły domek na drzewie, ponieważ e, będzie to domek po pierwsze troszeczkę dalej od mojego domu. E, po drugie będzie on te, w stylu mo-, modern, ponieważ będzie z projektu Kralisa. No i generalnie to chyba tylko tyle miałem wam do powiedzenia. Dobra, potrzebujemy sadzonki drzewa dżunglowego. W ogóle już się nie przygotowałem, bo miałem problemy. Okej. Musimy iść tam. Tak, tam. I zasadzić... Nie, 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 nie. Wiecie co, ja sobie wezmę ze sobą e, sadzonki. I nagrałem teraz programem Action. I jest więcej klatek na sekundę. Mam szesnaście ustawione sobie. E, I tak. Będzie tam mi potrzebne to drewno, czyli biorę je całe. To biorę na siebie. E, dirt, dirt, dirt. Tu nie ma miejsca, to jest. Tu zostawię. Stone ma miejsce. Cobblestone, stone. Okej. Gravel. Okej. I rudy. Redstone. Hmm. Gdzie by to zostawić? Szlak. Nie widzę tabliczek. A, zbugowały mi się znowu tabliczki. Dobra, tu sobie wezmę. Nie, tu o. O, to sobie weźmie. Będzie mi potrzebne jeszcze ciemne drewno. Where is? There is. Wszystko, co jest tylko możliwe. O. To. E, liście to tam mam. Okej, no i tylko tyle chyba. Mam nadzieję. Okej. A, jeszcze chciałem wam pokazać tą moją farmę grzybków już skończoną.
O, nagrywam. Tam nie wyżywaj się. E, tak, to jest moja farma. Tu już siedem grzybków sobie zwykłych zebrałem. E, tak, te grzybki posadziłem e, tak, że nad nimi zrobiłem platformę z kobla i potem to tą platformę zniszczyłem, a one tak zostały. No i tak, tu na dachu są ogólnie liście, no takie pobojowisko właśnie ma być. Taka góra. E, tu drzewko posadziłem, o to ładnie wygląda. E, zejdziemy może jeszcze na dół, bo nie mamy zbytnio czasu. E, tutaj mamy wodospadzik na dół, tu mamy drugi wodospadzik, tym razem tu. E, no i generalnie to wygląda tak. Mam nadzieję, że wam się podoba. Sobie wezmę takie fiowi. O, tak to fajnie wygląda. Aż zrobię screena z wrażenia. E, no. I to działa na zasadzie takiej. Tyk, otwieramy i wy-, wyciągamy. I teraz otwieramy wodzie. I wodzia nam się tu leje. O, jak widzimy, już mamy jeden grzybek. I chyba tylko jeden grzybek. Na razie to mało efektywne, bo ja mało co tutaj siedzę. Jednego koloru grzybki tylko. No, wszystko. Okej. To zamykamy wodę i zamykamy to. I idziemy, dobra. Idziemy do mojego tego projektu. Because I must. I do tamtego projektu będzie prowadziła tylko i wyłącznie kolejka. Yy, nie będę tam miał innego dostępu, no będę miał, ale będę musiał iść, iść, iść. No jak widzicie, to jest trzysta metrów jeszcze za mną, przede mną, do przejścia. A, jeszcze tak. No i tak. Ja tego nie zbuduję teraz całego. Dopiero zacznę, a będziemy się widzieć, jak ja już to zbuduję, nie? Oczywiście. Kurczę, dalej nie mam kupca na kompa. Miałem już mieć, a nikt nie chce kupić. Wszyscy piszą, że może kupią, ale nie kupują. No. Tak to jest, widzicie. Wszyscy chcą, ale zarazem nie chcą. Piszą, że kupią, ale nie, bo jak nie rodzice nie pozwalają, to pieniędzy nie mają, to jeszcze coś tam mi się nie podoba. No i widzicie, jak to jest. I ja nie będę chyba nigdy miał tego nowego kompa. Cały czas będę na tym pracować. Niestety.
Kurde, jak tam przejść? Nie tą stroną zawsze przechodziłem. Nie, przejdziemy sobie tamtą stroną, którą zawsze przechodzę. Myślałem, że będzie szybciej tędy. Ale jednak nie, bo to dżungla i to wszystko wszędzie jest. Już sobie miejsce przygotowałem. Nie, nie tu. Tu ze względu na to nie, bo są... Jest pustynia, ja chciałbym tak troszeczkę w głąb dżungli. Chociaż to jest mała dżungla i też tam nie jest w głąb, ale przynajmniej pustyni nie ma. This is there. Sadzonka? Nie. Już myślałem, bo będzie mi sadzonka potrzebna. Cztery sadzonki będą mi potrzebne. O, tu będzie mój domek na drzewie. Takie sobie miejsce zrobiłem. Może być, bo tutaj jeszcze przed nami jest dżungla. No i generalnie tu mamy sobie drewno. O. Teraz pozostaje tylko posadzić drzewo. Albo bym nie musiał sadzić drzewa, ale bym mógł sam je zrobić, ale ja chcę, żeby było naturalne po prostu. Wiecie, o co chodzi, nie? O, teraz sobie pięknie zniknie. Nie chcę cię, sadzonko zwykła. Spadaj. Spływaj. Co by tu ściąć jeszcze? Pójdziemy może tam. Zaraz się wrócę po tę sadzonkę. Ile nagrywamy? Nagrywałem program programem Action, to już wiem, ile nagrywamy. siedem minut. Bo używam sobie Action e, Control, Remote Control. Mm, tak fajnie. Kurde. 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 Szlak by cię trochę. Aha, to to. O, jest git. Mogę sobie spadnąć. Zobaczmy, czy jakieś sadzonki dało to drzewo. Tak, wiem, nie jestem przygotowany. Ale mówię, miałem problemy, musiałem robić różne dziwne rzeczy. Jest, dało sadzonkę jedną. One sadzonka is. A, jeszcze bone meal będę musiał skądś wytrzasnąć. O, druga sadzonka jest.
Trzecia sadzonka? Nie, wydawało mi się. Dobra, to poczekajcie, teraz robię cięcie i widzimy się za chwilę, kiedy już a, będę miał te cztery sadzonki i drzewo już będę mógł wyrosnąć. <laughs> To za dwóch. Okej, już jesteśmy z powrotem. E, drzewo samo sobie tak z siebie wyrosło. Miałem pecha, no niestety. E, no i to co, bierzemy się do roboty. Jeszcze skołowałem sobie szkło i różne drewno. Różne pozostałości. Poszedłem skosić, posadziłem sadzonki i wróciłem. I oficjalnie możemy zacząć budować. To jakoś muszą się dostać na górę. Sobie się tak, o, dostaniemy. No kop się, kop. Kop, kop. Kop się. Dobra, wykopał się. Jest git. Okej. Dobra. To teraz możemy zacząć. To bierzemy sobie to. Bierzemy sobie to. Przerabiamy sobie to na deski. Połowkę. O. Okej. Okay. Jedziemy. O, come on, Keralis. Eee, kurde, jeszcze drzewo dżunglowe. Eee, o. Tak. Musimy odkryć to. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A ile on to ma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mhm. Dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze, pięć. Pięć. Okej. A, to co by teraz? Sześć dołożyć. Siedem. Jezu, ten laptop się zawiesza. Ten laptop to gówno. Filmów się nie da oglądać, ponieważ ja robię teraz, jestem cwany i robię z filmu. Tak wiem. Jestem szczwany lis. Nie wierzę, nie. Nie wierzę. Dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Poczekajcie za tą moją taką chwilową nieuwagę, ale oglądam filmik jeszcze. Pięć, sześć, siedem, tak dorobisz? Sześć, siedem. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest git. Sześć, siedem. Teraz bierzemy na pewno deski. Tak, deseczki bierzemy. I no nagrywamy. Eee, kurde, nie wiem ile nagrywamy, ponieważ straciłem connect. What the fuck? What the fuck is going on? Is going on? On, on, no, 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 no. Eee, to nie damy sobie tak, tu damy sobie tak. Um, tu damy sobie tak. Eee. Decha mi się położyła. Aż tak. Tak. O. Schodki by się przydały. Zrobimy sobie podjętnik crafting table. Table. Okej. Okej, dwadzieścia schodków. Tak. So what the fuck. Okej. Tak, schodki. No, na dół, idiota.
O. I robimy jeszcze raz. Like this. Te liście to specjalnie mają po to być właśnie. Wiecie? A i wiecie, że już się nie dostanę do tego domku. No nie wierzę. Właśnie straciłem schodek. Okej, dobra. Jest gicior. Mhm. Teraz... Czekajcie. Tak, tak, teraz to zrobimy schodki takie. To będzie przy... To będzie tak. O. To będzie ogólnie. O, podest taki. Wiecie, o co chodzi. Albo wiecie co, my się może spotkamy, jak już to zbuduję. Ponieważ to będzie troszeczkę długa budowla, a jak ja tutaj zaczynam tak budować, to troszeczkę mi to zajmie, jak on na tym filmiku się jeszcze opierdziela. Ach, Keralis, Keralis. Jeszcze laptop mi się wiesza. <laughs> Kurczę, żyć nie umierać, nie? Dobra, to słuchajcie, ja kończę na tym poziomie. Yy, spotykamy się, kiedy z zbuduję to, więc zaraz um, widzimy się za chwilę. Okej, już jesteśmy po przerwie, tak, taką twarzą, twarzyczką. Um, dobra, to może idziemy tam. O kurde, you can only sleep at night, tak. No, jakieś lagi mam, I have a lag. Dobra, już nie mam lagu. To sobie tak pójdziemy. Domek już jest generalnie skończony. Tak. Skończony. End. The house is end. The house is done. O, tak. The tree house. Jungle house. Tree, jungle tree house. O, tak. Jungle tree house. Przed chwilą nagrywałem Minecraft S G. Uiii, tak wiem. Um, tak, było fajnie, cieszę się w ogóle ten, no. No, no i w ogóle. I nie mamy szlagów, haha, pięćdziesiąt F P S ów, wal się fraps, millisection, na, nagrywa lepiej. Dzisiaj miałem jakiś problem też z Michałem, jak nagrywałem z Frapsem, że momentalnie miałem dwadzieścia F P S ów, ale to już wiem, czym było spowodowane, ponieważ miałem dwa Minecrafty włączone, haha. Po nagrywaniu mam osiemdziesiąt do stu przy dwóch Minecraftach, ale przy nagrywaniu to dwadzieścia mi spada czasami. No i dobra, teraz jest gites, bo mam pięćdziesiąt F P S ów, sześćdziesiąt.
Nerwy mam pod kontrolą. Tak, już widzicie, tam domek taki zaiste dziwny, ale zaiste też duży i piękny. Zaraz zobaczycie. Generalnie tam nic w nim nie mam. Najgorzej to było mi ze zbieraniem materiałów na um, zaaranżowanie wnętrza, bo generalnie musiałem owce przefarbować na wełnę, um, poświęcić majnę jedne diaksę na jukeboxa, ale spokojnie, mam chyba ponad stack, nie jestem pewien, już dawno nie, nie zbierałem diaksów. Tak, to już wielkie coś widzicie. Na live dzisiaj jeszcze też, bo dzisiaj live miałem, budowałem ten domeczek. Willę, nie domeczek. I tutaj jest takie zejście, ponieważ tutaj będzie e, stacja metra. Dzięki tutaj właśnie stąd będzie się wychodzić. No i teraz takie triumfalne wejście. Da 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 da. Pcium. Taka tapeta. Mi już to nie jest miejsce na domek na drzewie. Tylko to już jest domek na drzewie sam w sobie. Zaraz jak nagram. No. No i generalnie to teraz wchodzimy, przy sobie już nic nie ma, opróżnię sobie kół. I domek się ma tak. Tu musiałem posadzić jeszcze raz drzewo, zniszczyć domek i posadzić jeszcze raz drzewo, ponieważ tamto drzewo było za niskie i generalnie to domek zamiast się zaczynać tu, to on się zaczynał mniej, wie-, mniej więcej tutaj, o, o, na tej wysokości. No to tak. Wchodzimy. Tu mamy taki przedsionek, oczywiście zamknięty. Tu nie wiem, co jeszcze będzie, tu piwnica by się przydała, ale tu na razie nie mam żadnych planów robić. To sobie dałem takie, taki fajny efekt z, z tymi, um, no kurde, obrazkami, że można tak fajnie pochodnie zaaranżować. No i tu to są takie schody, bo nie chciałem robić drabinek, schody są ładniejsze, no i w Keralis też tak polecam. Tak, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy i tu już się zaczyna coś. O, tu jest taki crafting area, że w sensie możemy sobie wykraftować coś. No i tak, tutaj mamy chest. Kurde, nie ma trapdora, to zaraz dam tu trapdoor. Myślę, tu trapdoor powinien być. Ale to zaraz dam. No. I tak. Tutaj mamy coś takiego. O, może to tak sobie wlecę. Pozwolę zaprezentować. Tutaj mamy pokoik, w którym możemy sobie oglądać telewizjon. No i generalnie właśnie po to mi była wełna, nie? Tu jukebox, taki żeby music co można posłuchać było. Nie, no. Kitchen, kuchnia, tutaj sobie prze, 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 przyniosłem troszeczkę żarcia. Jedzonka, ładnie mówiąc. No i tak, tutaj mamy brewing stand do potek.
E, tutaj jest ten przedsionek ze schodami w dół. Tutaj jest miejsce do jedzenia, no siedzenia. Tak generalnie nigdy tego nie będę używał, ale to ładnie wygląda tak dla picu. Mamy tu właśnie ten crafting area. Crafting area. Mm, mamy tu cztery piecyki, dwie skrzynie jeszcze pozostałości, co mi zostało. I moje rzeczy. A nie, dobra, to ja zrobię sobie trapdoor. Trapdoor, trapdoor. Okej, mamy dwa trapdory. Myślałem, że nie zostawiłem tu drewna, a jednak zostały pozostałości. No i dobra, to wszystko widzieliście, tu mamy ten przedsionek. Przejście do kolejnej części, takie zaokrąglenie. Zaraz zrobię dzień, bo się położę do łóżka. No i tak, tutaj mamy takie te półe-, półeczki, można powiedzieć. No i tutaj, tutaj Keralis zrobił z lodu, a ja tu dałem szkło, ponieważ nie wiem, czy lód da się zebrać e, Silk Touchem, a jak się da, to nie wiadomo, czy też by się roztopił, bo istnieje możliwość, że się on roztopi, bo on to budował na Creative, a ja to, to budowałem na Survival. No i tak, tutaj szara wełna. Szarą wełnę sobie chyba miałem, już nie pamiętam. E, bushes, jak to Keralis mówi. Półeczki, um, półka ogólnie na książki, taki joystick, w sensie tu jest komputer, um, balkonik, zaraz widzimy. I tutaj jest ogólnie pokój, taka sypialnia ze skrzynką i można sobie śpiulkać. Haha, można sobie śpiulkać, tak. Tutaj mamy taki mm, daszek, no wiadomo, żeby to jakoś oddzielnie, oddzielone było. Tu komputer, ja tak jak mówiłem, to wszystko połączone jest z tą slabami. E, tutaj mamy żyrandol, tu taki balkonik, dzięki któremu możemy sobie patrzeć, co jest na dole. No i wychodzimy sobie na balkonik. Tutaj mamy liście, takie, że coś rośnie, no bo w końcu to jest jungle tree house, czyli dżunglowy domek na drzewie. Tak, i tu możemy sobie na balkonik wyjść, tu jeszcze pochodzić po budynku, chociaż tak nie powinienem, ale się da. No, no i generalnie to taki domek jest. Mam nadzieję, że wam się podoba. W następnym odcinku pójdziemy sobie na wyprawę, a jeszcze w następnym zbudujemy kolejkę i wreszcie nie będę musiał chodzić do tego domku, tylko sobie kolejką pojadę. I tutaj, moi kochani, też mamy balkonik. Tym razem już do na całą długość tego domku. I chciałem, głównie zależało mi na tym, żeby ten balkonik, ten balkon, na którym teraz jesteśmy, był na wprost tego, bo tutaj tędy będzie się wychodzić ci to będzie widać. To jest tak jakby moim zdaniem przód tego domku. No, no i praktycznie to już tyle. Mam nadzieję, że domek się podoba. Starałem się, trzy dni chyba go budowałem, licząc same weekendy oczywiście, nie? Czyli trzy tygodnie około. No, dwa, trzy tygodnie jakoś tak, like this.
No i generalnie to wszystko. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zapraszam do komentowania, lajkowania. Teraz się z wami żegnam, więc komentujcie, subskrybujcie mój kanał na YouTube. Jestem Oski pięć cztery cztery. Ja się teraz z wami żegnam, więc do zobaczenia w następnym filmie, jaki ukaże się na moim kanale. I nic innego mi tylko nie pozostało, jak powiedzieć kultowe. A kurde! A, na dach nie weszliśmy, ale dobra, to dach. No, dachem nie ma się co zachwycać. Dach jak, jak dach. Płaski. No, i w ogóle płaski. <laughs> No, i w ogóle płaski, i w ogóle płaski, tak. No to generalnie to wszystko. To pozostaje mi, tak jak powiedziałem, powiedzieć. Tylko się tu dostanę. O. I obejrzymy sobie domek, tak. Na razie, cześć i czołem. Pa, pa.